Tradycyjnie, jak co poniedziałek, przynajmniej do końca tego sezonu, witam się z wami nowym starym odcinkiem Rolnik szuka żony jeden. Tym razem jest to już odcinek dziesiąty, czyli rewizyty. Ciekawostką zapewne będzie fakt, że tutaj już przed tym odcinkiem wyemitowano zaproszenie do kolejnego sezonu, także wystarczyło, że rolnicy wybrali jedną z trzech pań, albo w przypadku Zbyszka jedną z jednej pani i produkcja zdecydowała, że to jest absolutnie tak duży sukces, że trzeba to powtórzyć. W sensie oni już wiedzieli, że nic z tego nie będzie, także w sumie może stwierdzili, że nigdy nie będzie lepszej sytuacji niż ta do zgłoszeń, bo jak wiadomo każdy odcinek po dziewiątym w tym pierwszym sezonie tylko rozwiewał wątpliwości, że te rolnikowe związki mają szansę zakończyć się happy endem. Dlatego ten wstęp do odcinka z ogłoszeniem kolejnej edycji wcale nie dziwi. I przynajmniej nie musieli później jak po sezonie dziewiątym prosić Bóg wie kogo, żeby promowali program w mediach społecznościowych, bo było zero zgłoszeń. Odcinek tym razem zaczął się u Pawła, a konkretnie u Pawła w samochodzie, bo to przecież czas rewizyt, a Paweł zmierzał do Słupska, do Natalii, którą w zeszłym odcinku wybrał. Natalia wyznała, że sprzątnęła chatę i poinformowała mamę, choć tą zestresował przyjazd nowego chłopaka córki. Paweł nie przyjechał z pustymi rękami, miał kwiaty dla Natalii, kwiatek dla jej mamy, a także po butelce mleka dla każdej z pań. Paweł wywarł dobre wrażenie na przyszłej teściowej, zwłaszcza tym, że wydawał jej się zupełnie inny niż poprzedni chłopak Natalii. Niech poczeka na odcinki z eksploracją jamy ustnej. Po wizycie u mamy, Natalia zabrała Pawła do centrum ogrodniczego, w którym kiedyś miała praktyki. Po zabawie w ogrodnika ta dwójka wyglądała na prawdziwą parę, spacerując, trzymając się za ręce i całując. Aczkolwiek żadna ze stron nie spieszyła się z deklaracjami. Co innego przyjaciółki Natalii, z którymi ta dwójka spotkała się w restauracji i które to od razu zarzuciły Pawła pytaniami, kiedy ślub i jak wyobraża sobie ich związek na odległość. Po tym gradobiciu pytań, Paweł musiał odreagować, migdaląc się na ławce ze swoją wybranką. Mimo to Natalia nadal twierdziła, że nie jest dziewczyną Pawła, ale planowali już wspólny wyjazd do Zakopanego i jakieś późniejsze wakacje. Wątek Stasia rozpoczął się słowami, że dla miłości warto przemierzyć pół świata, ale na szczęście Stanisław nie ma tak daleko. Gdyby miał, to pewnie by nie pojechał, ale te kilkadziesiąt kilometrów do Wałbrzycha to zrobił, paliwa na szczęście też tym razem starczyło. Jadąc tłumaczył produkcji zawiłości wszechświata i krążących w nim emocji.
Ogólnie już abstrahując od wszystkiego, to jest mega fascynująca para, bo z jednej strony mamy zachowawczego filozofa, który lubi o emocjach dużo i długo mówić, ale w sposób jakby pisał o nich książkę do techniki, a z drugiej strony mamy kobietę dojrzałą, a jednak zachowującą się bardzo infantylnie i nie chodzi tylko o uczesanie w dwa kucyki, czy jej nadmierne emocje, z którymi bardziej by pasowała na influencerkę do projektu Friza niż na partnerkę starego kawalera w rolniku. Aczkolwiek to też może mieć swój urok, tylko samo zestawienie tej dwójki jest tak groteskowe, że mógłby o nich pisać sam Gombrowicz. Ważne, że Stasiu i jego bukiet chryzantem z kodem kreskowym dotarli do Grażynki, która ugościła go ciastkami i herbatą, a później pokazała mu swoją kolekcję obrazów, opowiadając o swojej pasji do groźnych kotów. Jakby tego było mało, Grażynka zabrała Stasię w góry do grupy śpiewających turystów, którzy na wstępie odśpiewali nowemu piosenkę, nie dla psa kiełbasa, nie dla kota szynka, nie dla ciebie Stachu jest nasza Grażynka. Także tak, Stasiu jakby co nie śpiewał, bo za dużo było wrażeń, a to był jak się okazało dopiero początek, bo w pewnym momencie zza winkla wyszła Grażynka w przebraniu kota, w akompaniamencie piosenki wlazł kotek na płotek. Chociaż to było co najmniej szokujące doświadczenie, to Stasiowi tak się twarz wykrzywiła z uśmiechu i łaził za tym kotem krok w krok, że można stwierdzić, że chyba mu się spodobało. Może to był jakiś element gry wstępnej, albo tak przynajmniej zrozumiał to Stasiu, ja nie wiem. Gry wstępnej do przyjaźni, bo to najwyższa forma uczuciowa, oczywiście. Korzystając z tego entuzjazmu Grażynka zabrała go na działkę i zaprzęgła do rąbania drewna. Grażynka była pod wrażeniem, jak Stasiu ładnie porąbał to drewno. Niestety Stasiu w pewnym momencie stwierdził, że czas goni, a on musi już wracać do domu. Za to Zbyszek w tym odcinku wchodził w pantoflach do morza, deklarując chęć poznania rodziców Kasi. Finalnie dotarł do jej domu z bukietem kwiatów dla wybranki i różą dla jej mamy. Kiedy zasiadł do stołu, kawy, herbaty i ciast, pojawiły się pytania rodziców, którzy słysząc, że Zbyszek ma siedem sióstr, mało dziury w podłodze nie zrobili swoimi opadającymi szczękami. Kiedy doszło do tego jeszcze czworo braci, czyli w sumie było ich dwanaścioro, bo pięciu chłopców i siedem dziewczyn, rodzice byli w totalnym szoku. Co tam rodzice? Ja jestem w szoku.
Jak można tyle dzieci urodzić, Matko Bosko? Okazało się, że Kasia nie wspomniała rodzicom o Zbyszku, ani że była u niego na gospodarstwie, powiedziała im tylko, że była na Kaszubach, a o fakcie, że jest jakiś Zbyszek, który jest rolnikiem, rodzice dowiedzieli się właśnie w tamtym momencie. Znosili tę niewiedzę z najwyższą godnością. Za to Kasia zupełnie nie poczuwała się do odpowiedzialności. Sam Zbyszek zszokowany zapytał jej, dlaczego nie powiedziała nic rodzicom, na co Kasia stwierdziła, że nic nie trzeba mówić. Po bardzo niezręcznej wizycie u rodziców, Kasia pokazywała Zbyszkowi Gdańsk, deklarując, że gość może być fajnym przyjacielem, a że przyjaciele naszych przyjaciół są naszymi przyjaciółmi. To Kasia zapoznała Zbyszka Stuchlinka ze swoimi znajomymi, którzy na wstępie nazwali Kasię zagadką. Do przyjazdu pasiecznika dużego Ania przygotowywała się, klepiąc mięso na schabowe. Ania całą noc nie spała, myśląc tylko o Adamie, a później włączyła go sobie na YouTube, żeby jej się lepiej myło podłogę na kolanach. Za to on jechał do niej z myślą, że trochę się z niej pośmieje, a co do uczuć, to wyznał, że może po wizycie będzie mógł coś więcej powiedzieć, bo na razie to chyba nul. Kraśko zadzwonił, że już dojeżdża, więc może by po niego wyszła, a później dał jej różę kwiatem do domu, co jest ogólnie obecnym standardem w rolniku. Zawsze któryś rolnik wyskoczy z taką różą. Dla Ani jednak jedynym istotnym elementem było, że ta róża była czerwona, a w piosenkach disco polowych czerwona oznacza miłość, a pasiecznik był przecież disco polowcem. Tutaj słowa już były zbędne, mógł nawet nie zdejmować swoich czaderskich okularów. Ania wiedziała już wszystko. Ania przedstawiła mu sąsiadkę, na którą mówi ciocia, a ta pochwaliła jej wybór. Później wpadły koleżanki z tortem z napisem Rolnik szuka żony. Widać, że Ania jest bardzo lubiana. Później Ania zabrała go na zbieranie malin, a później oczywiście był duży obiad, zupa i drugie, wszystko wpasowujące się w smaki Kraśki, bo Ania zrobiła wywiad u jego mamy jeszcze będąc na gospodarstwie. Później była siłownia zewnętrzna. Ogólnie wyglądało, jakby całkiem nieźle się ze sobą bawili i dobrze czuli się w swoim towarzystwie. Spacerując Ania wyznała, że chciałaby się już w nim zakochać, ale Kraśko chciał zachować między nimi dystans, bo jak twierdził, nie chce skrzywdzić swojej wybranki. Za to jego okulary mówiły, że piosenka, którą napisze o tej wesołej kucharce, może być hitem na miarę Ona tańczy dla mnie. Skończyło się tym, że razem pokroili tort niczym na weselu. W tym odcinku w drodze był też Grzegorz, który nie był zachwycony, że w środku żniw musi jechać do jakiejś zduńskiej woli, zamiast siedzieć sobie elegancko na polu. W dodatku mimo tego, że mówił Ewie, że ma być powoli, to jej uczucia były zbyt duże, on nie był gotów z nią zamieszkać, ani za często się z nią widywać. Za to Ewa, czując, że coś jest nie tak, miała tryb overthinking i wyobrażała sobie, że Grzegorz przyjeżdża i mówi jej, że się pomylił i że wcale nie chciał jej wybrać. Grzechu przyjechał z pustymi rękami, stwierdzając, że najlepszym prezentem jest jego towarzystwo. Rodzice widzieli, że córce bardzo podoba się Grzegorz i nie obchodziło ich, czy jest rolnikiem. Powiedzieli Grześkowi przy stole, że Ewa chciałaby z nim zamieszkać, co jeszcze bardziej go przeraziło. Później nadal przerażony Grzegorz poszedł z Ewą do skansenu Lokomotyw, co nawet spodobało się rolnikowi. Jednak Ewa czekała na jakieś deklaracje ze strony Grześka, choćby wyznanie, że za nią tęsknił. On jednak nie był skory do rozmowy, bo interesowały go tylko żniwa i jego kombajny, które zostały w gospodarstwie. Okazało się, że w tak zwanym międzyczasie, pomiędzy odcinkami na gospodarstwie a rewizytą ta dwójka się ze sobą nie kontaktowała. Ewa nie chciała się narzucać, a Grzegorz był zbyt zajęty, żeby odezwać się do swojej wybranki. Wiecie, musiał oskubać te wszystkie kury i kaczki, które po wizycie kandydatek pozostawały nieoskubane. Grzechu stwierdził, że im dłużej czasu spędza z Ewą, tym bardziej wygasają jego uczucia do niej i już planowałby odwrót, gdyby nie to, że był zbyt zajęty żniwami, żeby powiedzieć Ewie, że nic z tego nie będzie. Więc dziewczyna dalej w nieświadomości marzyła o związku. I tak oto skończył się odcinek dziesiąty, w którym rozstań jeszcze nie było, choć były już ich zwiastuny. Kto widział zwiastuny, niech da znać w komentarzu pod filmem. A tymczasem żegnam się z wami, znak pokoju i do gnoju.